Cześć, ja jestem mister G, a dziś z T-Składem będziemy testować produkty oryginalne i podróbki. Zobaczymy, kto zgadnie najwięcej produktów i ta osoba dostanie tysiąc złotych!
Znowu?
Tak jest!
Grzesiu, ile ty wydajesz na odcinki?
Dobra, powiem ci tak, ja już u ciebie nie występuję, jestem tylko u ciebie. Od dzisiaj możemy nagrywać codziennie.
<laughs> Dobra, po miesiącu kupisz nowe auto.
Słuchaj, stary, widzowie, widzowie wszyscy chcą wiedzieć jedną rzecz.
Codziennie odcinek.
Ile się zarabia jako D J?
O kurde.
O, no.
Możecie, możecie się domyślić, no, możecie się domyślić.
Widełki! Jakiekolwiek widełki, stary.
Mniej więcej, stary.
Mniej więcej.
Miesięcznie około?
Między trzy a dwadzieścia pięć tysięcy?
No, między dziesięć a trzydzieści tysięcy.
Uuu.
Miesięcznie. Dobra, ja już odkręciłem.
Ej, przypomnij.
O!
<laughs> Co
Co się odwaliło?
Czy ja mogę patrzeć?
jest grane? Ja nie mogę patrzeć.
Widziałeś? Dobra, wiem, wiem, która to.
Dobra, będziecie głosować,
Piłeczki tak w ogóle.
Żeby pokazywać, który to jest.
który kieliszek.
Ale skąd? A, okej, bo będę potem zdejmował oczy. Okej, rozumiem,
Dobra.
Tak, tak, będziesz
rozumiem.
Uwaga.
zdejmował oczy.
Tu jest jeden, a tu jest drugi, okej, dobra.
No. Tak jest. Nie pomieszajcie, panowie.
Ja nie muszę tego pić nawet, stary. To jest kola, to jest podróba.
No zobaczymy, zobaczymy.
Więc zdejmuję...
Ale to jest kwaśne!
Zdejmuję okulary.
O nie, to jest kwaśna kola! To jest! Czy ty dodałeś do tego swoje skarpetki?
No dobrze, Ernest, no, dostajesz stówkę.
Yeah!
A ty? No nie! To było za łatwe. Stuwa dla ciebie.
To było bardzo łatwe, to prawda.
Dobra, lecimy dalej z następnymi produktami. Dobra, panowie, zakładacie okulary, a ja idę po talerzyk z jedzeniem. Dobra, panowie, tego na pewno nie zgadniecie.
O!
Jestem przekonany, to są zbyt podobne smaki, żeby ktoś mógł to zgadnąć.
Tak, założysz się?
Tu, Zipek, tu masz jeden talerz, tu drugi.
Okej.
Dobra, pom- pomacajcie.
Czyli pianki, jednym słowem.
Ale to są... A na tym mam dwie takie same?
E, masz drugi talerzyk też z innymi.
I to jest drugi.
Tak, możecie pomacać, spróbować, powąchać.
Kurde, najgorsze, że... Najgorsze, że nie lubię pianek, więc nawet nie wiem, jak które smakują za bardzo.
Dobra. To jest zielona, Grzesiu? To jest czerwona. To, nie, to jest zielona.
To jest czerwona.
Okej, okej.
Nie wierzę. Czyli tak.
No i jak? Jak?
Ja nie muszę próbować, stary.
No chyba wiem, które to które.
Ja nie muszę próbować, bo tu...
Ale nie podglądasz?
Ale nie chcę więcej.
Nie, dobra.
Nie chcę już więcej.
Ja dotk... Ja...
Nie, no nie, po jednej, po jednej.
Ja dotknąłem.
Mogę to odłożyć?
Możesz.
Masz do kieszeni, co schowam na później.
Pa.
Dobra.
To jest podróba, a to jest oryginał.
Po dotyku tylko?
Tak, no.
Co? Jak?
No bo wiem, jak e, marshmallow są w dotyku, są gładkie, a podróbki zawsze są w takim cukrze, stary. Są szorstkie bardziej.
O kurde.
No to ja miałem na odwrót, bo ja miałem tutaj w cukrze, a tutaj miałem...
No.
Tak? Zgadza się?
No, tak, zgadza się, zgadza się. Ty miałeś tutaj oryginał, a on tu.
No nie, zobacz, nawet widać tutaj, że jest kryształki cukru,
Mhm.
Ale próbowałeś?
tutaj nie ma. Nie, nie próbowałem, tylko dotykiem zgadłem.
Nie próbował w ogóle.
Lepsze są podróbki.
Na pewno słabiej wykonane. Stary, w cukrze umaczana y, pianka w cukrze?
Pianka sama w sobie smakuje identycznie tak samo, tylko że ma cukier jeszcze dodatkowo.
Hmm.
Więc mi smakują bardziej podróbki.
Nie, ja nie wiem, takie same są praktycznie.
Co?
A właśnie, po stówie, no, no.
Aha, chciałeś nas oszukać, Grzesiu.
<laughs> To będzie jeszcze łatwiejsze, jak patrzę na te... No, mogę wam powiedzieć, to są cukierki tak zwane M and M's. M and M's, <laughs> więc...
Ewenementy.
I piksy, podróby M and M'sów.
Co?
Tak, dziwne, ale no tak jest.
Chcesz nam dać pizzę?
Dawaj, wsypuj. Wsypuj mi od razu. A.
O kurde.
Gdzie są?
Nie, nie wsypuję ci.
No nie.
Ja poproszę po jednej, bo ja nie przepadam za słodyczami, więc...
Dobra. Uwaga, wsypuję Ernestowi piksy.
Nie zjem za dużo, ale skosztuję.
Ej, nie, bo byś znał kształt i smak. Nie mogę ci wsypać piksy.
Ale i tak znam smak i kształt.
Pr- dawaj, dawaj. Już oba są?
Nie.
Po jednym proszę.
Po jednym? Dobra.
Po jednym.
Gdzie jest piłeczka moja? Ej, czuję, to są podróby.
Już mogę?
To są podróby.
Możesz.
Ja już zdejmuję okulary, bo już zgadłem. Nie muszę próbować nawet. Bo to jest najtańsza...
Po, po kształcie, po kształcie.
Naj, nie, najtańsza czekolada. Powąchaj, stary.
O nie.
Czuć, no od razu, faktycznie. Ale jak?
Ja... Ja...
Strasznie.
Stary.
O fu.
To było banalne.
Tu czuć od razu orzeszki, nie?
No i jeszcze jest inna, subtelna, kurna różnica. Ale nie będę mówił, zanim Zipek nie skończy.
No, jaka? <laughs> Nie mów tego.
No dobra, powiem tak, że nie mam pojęcia, ale ta, ta była niedobra, to była dobra, dlatego wziąłem tak.
To są dwa różne cukierki. Tutaj są M M M'sy brownie, a Pixy są jak zwykłe M M M'sy. Więc tylko po samym tym, że to są brownie, można było zgadnąć, że to są oryginalne.
Czyli ja zgadłem, czy nie?
Nie.
Nie zgadłem, czyli M M S-y, M M S-y są gorsze niż Pixie dla mnie.
<laughs> Lepsze.
No.
Milion razy.
Najtańsza czekolada była dla ciebie lepsza niż...
Stary, ona smakuje lepiej niż ta czekolada niż ta.
On...
Ale pachnie lepiej to, ale smakuje gorzej.
Wystarczy, że zdjął okulary, już wiedział. <laughs> Ernest, dla ciebie stówka, kolejna leci. Zipek, dla ciebie stówka na pocieszenie.
Nie.
A, żartowałem. Dobra, panowie, czas popłukać trochę usta. Ach, ten jeden jest gazowany chyba, albo popsuty. Ta podróba.
Co?
Czekajcie, ja powiem wam, czy w ogóle po zapachu da się poznać.
Ale nie ma wąchania chyba.
O fu!
Nie ma wąchania?
A jest wąchanie?
Nie no je, przecież on czekoladę
Ja cały czas wącham.
A, okej, okej.
nawet ogarnął, że wiesz, że jest słabej jakości.
Ej, dobra, stary, ciekawi mnie, bo jedno ma zapach, a drugie nie ma zapachu.
Hmm.
I ciekawi mnie, czy ta podróba ma zapach, czy właśnie
W sensie, ej.
Ale jeszcze ci nie
oryginał.
A, a mam
nalałem!
A.
pytanie, a jak, jak,
<laughs> On już...
A, bo to kola.
jak pijecie albo jecie cokolwiek, to, to wąchacie przed zjedzeniem, czy nie?
No, nie.
Okej.
Ej, ale Zipek, nie wiem czy zauważyłeś, ale Ernest już oceniał, a były puste kieliszki.
Ale poczułem i wiesz, co się okazało?
Tak?
Że ca- cały czas tak waliło tą podróbą coli, a po zwykłej nie miało żadnego zapachu.
Ale zobacz, te kieliszki nie mogły się domyć, stary.
No, porąbane.
Tak, już macie, uwaga panowie.
Gdzie?
Zipek, podam ci do ręki, uwaga.
Dobra.
No!
Uwaga, próbujemy najpierw tego po prawej. Okej.
No i jak?
Bardzo kwaśny.
Kwaśny.
Mhm. Smaczny. Okej, okej. No dobra, teraz ten drugi. Ojej, ojej, ojejku. Oj nie.
Kwaśny czy co?
Nie ma smaku prawie, że.
Słodki?
W porównaniu do tego ma bardzo słaby smak.
Co ty mówisz?
Tak, ten po lewej nie ma smaku, to prawda.
Mhm.
Ale to co oryginalny powinien mieć pewnie smak, a nie oryginalny nie mieć smaku, nie?
Tak mi się wydaje i tak daje.
Tak wnioskuję, tak daję.
Dokładnie.
No cóż panowie.
Na odwrót?
Dobra odpowiedź, po stówce. <laughs>
Aaaa. Ej, bardzo łatwo jest zgadywać jednak.
Ej, za łatwo.
Podróby od
I myślałem, że aż tak.
Chyba...
oryginału.
Czemu oni tak słabo podpowiadają?
W sensie, to chyba jest...
No, może jednak jakość, stary.
Tak, to jest rozwodnione zdecydowanie mocniej.
Ale bo to było po prostu pomarańczowe, a to nie było pomarańczowe, nie? I tyle.
Dobra, panowie, to teraz czas na coś słonego.
<laughs>
Otwieramy puszeczkę.
Czy to będą e, Feliksy kontra podróbki?
Słone paluszki. Stary.
Nie, nie, nie.
Orzeszki, orzeszki.
Możesz próbować.
Po jednym orzeszku.
A gdzie to jest tu?
Już mam?
Tu. Nie, jeszcze nie masz.
Okej.
A ja mam?
Dobra, spróbujemy. Uwaga, mamy tu jednego orzeszka i tu drugiego orzeszka. Nie wiem, czy będzie to możliwe w ogóle po jednym orzeszku zgadnąć, ale zobaczymy.
No to wam dołożę, no.
Ja wiem.
Czekaj, czekaj.
Gdzie są piłki?
Ja bym w życiu tego nie zgadł.
Okej.
W prawej mam czerwoną?
Prawej masz zieloną.
Jestem pewien, stary.
Oh damn! O kurde, jaka różnica gigantyczna!
Ej, powiedz, zgadłem czy nie, Grzesiu?
To jest powalone.
Nie.
Nie zgadłem?
Nie. Zipek zgadł.
Powalona różnica to jest. Mega różnica.
Porąbane. Ja myślałem, że to są oryginały.
Serio?
No.
Przecież czuć od razu, że się tak w zębach psują.
Zipek,
Wręcz.
Tak, myślałem, myślałem, że stary...
dostajesz.
Bo to smakuje jak masło orzechowe Feliksa, stary.
Aha, aha, trochę tak. I to...
I dlatego myślałem, że to jest Felix.
Patrz, stary, tego wezmę do ręki. Jest twardy jak cholera.
No ciężko jest to, tak.
A tego mogę się założyć, że...
Ale to
O, rozgniotę
No, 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 no.
prawda, że te są dużo lepsze, ale dałem się zwieść po prostu smakiem masła i też te...
na mak.
Więc w sumie mogłem po smaku zgadywać, a nie po takim.
Mhm, mhm.
No dobra.
Panowie, to będzie dużo, dużo prostsze zadanie.
Co masz?
Gdyby to było...
Yy, zgadujcie.
Chipsy!
Ernest, ty podglądasz.
Smażone, smażone ziemniaki.
Nie no, widziałem jak news wcześniej, ale już nie podglądam. Ej, tego się chyba nie da nie zgadnąć. Już mam?
Nie, jeszcze czekaj.
Zależy jakie to są podróbki, nie? Czy to są jakieś takie podróbki sklepowe?
Podróbki,
Czy jak...
Co jest?
podróbki.
<laughs>
Po jednym jest tylko?
Tak, po jednym.
Ja pierdzielę, jaka różnica.
Kurde, ja tak lubię chipsy.
Gdzie są te piłki?
Tutaj.
O Jezu.
W prawej masz czerwoną.
O, od razu czuć.
No, najłatwiejsze.
A drugie?
Najłatwiejsze, no tak myślałem, że będzie łatwe. Jedynie mogłaby nie zgadnąć to osoba, która nie miałaby języka.
Mhm, to prawda. Zgadłem?
Tak, obydwaj zgadliście.
Nie, no nie dało się tego nie zgadnąć, no.
Niesamowite. Ale najlepsze jest to, że mi, zmyliła mnie faktura, dlatego że dostałem trzy razy większego, idealnie wielkiego, a ten dostałem takiego, takiego malutkiego.
Mhm.
A.
I byłem pewny, że wiesz, że jak duże,
Że to, to
Aha.
to lejsowe, oryginały, no.
oryginalne, no.
Nie, ale te są twarde bardzo.
Ale nie, te są słodkie. One są słodkie. Mają bardzo dużo cukru.
Ale mają dużo bardziej intensywny smak w ogóle też niż lejsy.
Tak?
Mhm. I są dużo bardziej chrupiące.
Nie, faktycznie czuć, że są słodsze. Czy ja wam dałem po stówie za to?
Nie.
Nie, właśnie.
Nie. Stary, powiem ci jedną ważną rzecz.
To macie. Ja na to pracuję pół godziny, więc...
Patrzę teraz na to, wiem już co będzie, ale pieniądze się ciebie grzecznie nie trzymają.
Dawaj.
Powiem ci tyle.
W ogóle. Macie po jednym. Ej, mega łatwe to jest.
Moje ulubione ciastko.
Jak ja nie na...
Mega to jest łatwe, bo e, po jednej rzeczy można wyczuć, które, który to oryginał.
O kurde, myślałem, że po dotyku już się będzie dało. No, zgadłem, już wiem.
Ej, nie wiem.
Dobra, mam spróbować, tak? Ale już wiem.
No dobra, no to głosuj.
To, czekaj, ja najpierw zagłosuję, oczywiście.
Daj, dam ci... Okej, git, dostajesz stówę, dostajesz stówę.
Tu, ale wiem to po tym, więc, więc teraz proszę cię, żebyś zamieszał jeszcze raz i chcę spróbować po smaku i nie dotykać dołu.
Wiem, tak, właśnie ja pokazałem widzom. Dobra.
A, w sensie o grawerze chodzi ci.
Tak, jest grawer, no.
Ale ja czuję, jakby na obydwu był, więc nie...
Już?
Nie no, te są twardsze. Dobra.
Okej.
Gdzie jest piłka zielona?
E, zielona, tu masz czerwoną. E, a zieloną pewnie gdzieś wyrzuciłeś.
Strzelałbym. Tak.
Dobrze.
Dobrze. No ty niestety nie zaznaczyłeś zieloną piłką, więc
Ale, ale powiem
<laughs>
stówka.
szczerze, prawie niczym się nie różnią.
Te są twardsze. W sensie bar- są dużo bardziej suche i mają trochę gorszej jakości galaretkę.
Tak? Nie zauważyłem.
Ja potem to zrozumiałem, że wam chodzi. Wiecie, po czym jest banalnie zgadnąć? Ja sobie myślę, nie no, galaretka, nie? I zacząłem się wsmakowywać i potem zgadłem właśnie.
Co ty mówisz?
No.
Dobra, panowie, żeby wam utrudnić teraz zadanie, specjalnie nie umyłem łyżeczek, <laughs> więc będą tu różne smaki na łyżkach, okej? A!
A w czym wcześniej były te łyżeczki?
Yy, Jack Frost wcześniej jadł zupkę chińską chyba, tą łyżeczką twoją, Zipek, więc będziesz czuł
O.
To tak jakbyśmy się całowali.
O, mam łyżeczkę.
zupełnie.
Czyli nie ma nic w tym złego.
Proszę bardzo. Zipek ma podane, może już testować.
Tak?
Ej, co ty zrobiłeś, Ernest?
Co? Coś...
Jedną ważną rzecz.
Ja na to pracuję pół godziny, więc
Patrzę teraz na to, wiem już co będzie, ale...
możesz powąchać.
O nie! O nie! O, nienawidzę, kurde, tej ciemnej. Lubicie Monte? Którą część? Białą? Czarną
Żadną.
Ja...
czy, czy mieszacie?
Ja obydwie, ja obydwie.
Żadną.
Ja Monte uwielbiam.
Powiem tyle. To jest najprostsza ze wszystkich rund, jakie do tej pory były.
Naprawdę?
Monte!
Naprawdę?
Dobra, tutaj oryginał.
Nie wiem, gdzie, jaką mam piłeczkę. To, co to jest za piłeczka?
O, jest, zgadłem.
Jaka to jest piłeczka?
Zielona. Proste.
Dziękuję.
Nie da się nie zgadnąć, naprawdę!
Ale to była najcięższa ze wszystkich rund dla mnie póki co.
Co ty mówisz?
Widzę, widzę.
Stary, ja jadłem tylko raz w życiu Monte, bo nie lubię do tej pory, więc nie wiedziałem, jak smakuje.
Jak można nie lubić Monte? Dlaczego? Co jest?
Nie smakuje mi ta y, czarna część i ta biała część.
Konsystencja po prostu? A, czarna część.
<laughs>
<laughs> Okulary założone. Panowie, to...
Ej, to będzie fajne akurat.
Myś- myślę, że to będzie trudne. Panowie.
Oryginał, podróbka.
Dobra, uwaga, już mamy. Dobra.
Na pewno?
No pierwsza rzecz, już czuć, że tutaj jest stra- strasznie słabe, takie w sensie w konsystencję ma taką, że się zaraz rozleci. To jest bardzo silna konsystencja.
A powinna być silna czy słaba?
Zaraz się okaże po smaku. Okej, bardzo smaczna chałwa.
Obydwie są zajebiste.
Bardzo dobra chałwa.
<laughs> Wszystkie jest smaczne.
Mm. Wydaje mi się, że...
Dobra, powiem tak, to jest oryginał.
Ciężko będzie zgadnąć, co?
Nie, ja wiem, który to oryginał. To jest to zielone?
Ale ja, ja zgadłem po kształcie.
To zielony, no.
Ja zgadłem po kształcie.
Panowie, dzisiaj, teraz ląduje tylko jedna stówa na stół. Zgadnijcie do kogo.
Do zipka pewnie.
Nie, do ciebie.
Do ciebie.
Do mnie!
Mhm.
Zgadłem po kształcie!
Czyli, czyli słabsza jest. Twardsza jest, twardszy jest y,
Lżejsza jest, no.
Mhm, mhm.
fake.
No.
Dziwne.
Dobra, panowie, ja leję soczki, a wy zakładajcie. O, Zipek już ma okulary, więc Ernest też już ma. Lejemy!
No polej mi, Staszku, bo nie wytrzymię.
Wydaje mi się, że tutaj polegniecie.
A jaki są?
Myślisz? Serio? Na sokach?
Mhm, tak.
A jeden to jest Tymbark, czy jaki?
Nie ma, nie ma. Oryginał i...
Nie no, ale oryginał to chyba Tymbark, nie?
Powinniśmy zgadywać też jednocześnie, jak, jaki to jest konkretny produkt.
No ale to widzieliśmy, stary, kilka produktów wcześniej przypadkowo.
<laughs> To by było za trudne.
Ale nalewasz.
No.
No. Proszę bardzo, panowie, Ernest nakierujecie. O kurde, wylałem lekko. Dobra.
Dobra.
Nieważne, nic się nie stało.
Uwaga, tak trzymam, nie? Żeby nie było później, żebyś wiedział.
Dobrze.
Oh my god. Oh my god!
No, łatwe czy trudne?
Okej. Łatwe.
Łatwe?
Oryginał, kopia. Oryginał, kopia. Oryginał.
To jest co?
Czerwona. Daję ci zieloną, proszę bardzo.
Dzięki.
Tu kieliszek jest.
Bueno.
Ernest.
Oryginał.
Buenos Aires.
Te, te dwie stówy lądują u mnie w kieszeni.
Ale bardziej mi smakuje kopia.
Żaden z was nie zgadł.
O, czyli...
Oryginał prawa, lewa kopia. Podróba.
A powiedziałem, że bardziej mi smakowała kopia, lol!
No.
Czyli jednak, bo wiesz jaki miał być mój pierwszy strzał, stary?
Dlaczego? Ale dlaczego tak zagłosowaliście?
Słuchaj, zo- nie, słuchaj, bo Zipek pewnie pomyślał sobie tak jak ja.
Niemożliwe, nie wierzę w to. Nie wierzę.
Ja najpierw pomyślałem, to jest na pewno podróba, bo ma w chuj regulatorów kwasowości i to czuć, że jest takie bardzo e, kwaśne, ale potem stwierdziłem, nie no, ale taki chyba był zawsze Tymbark, nie? I, a ten był taki słodki z mniejszą ilością smaków, stary.
Mhm.
No i stwierdziłem, że nie no dobra, ten jest smaczniejszy, ale pewnie ten ma dodanych jakichś kwasków i tak dalej. No i zagłosowałem, że to jest oryginał.
Jestem w ciężkim szoku, bo lubię sok Tymbarka jabłkowy i wydawało mi się, że zawsze jest kwaśny.
No. A okazuje się, że podróba jest lepsza.
A ten w ogóle nie jest kwaśny.
Tak. No, tak.
Zero. To smakuje jak słodkie jabłko Tymbarka.
Mhm.
Jak nie ten sok.
Stary, bo to chyba nie jest ten sok Tymbarka. Chyba są różne jabłkowe soki Tymbarka.
Nie no, są... Tylko tyle, że jest w plastiku i w kartonie, nie? Ale to jest to samo.
Stary, zobacz, jest jeszcze ten sok, stary.
No ale to jest to samo.
Ja myślę, że nie.
Tylko że w plastiku. Ale powiem wam, że może coś w tym jest, bo ja na przykład lubię bardziej multivitaminę z kartonu niż z plastiku. Że wo- wolę w kartonie.
Tak?
Wow.
W kartoniku, no. Dobra, to co? Ostatnia runda, panowie. Ostatnia, ostateczna.
Dawaj.
Dobra, Ernest, zakładaj okulary. Niewidzialne okulary, bo się nie widzi w nich.
To będzie banalne, nie?
Finałowa runda, panowie. Wafelek w czekoladzie. Dobra, nałożone, panowie, więc możecie testować, sprawdzać, czy jest dobre, czy nie.
Znakomicie.
Który produkt jest oryginalny, a który podróbką. No.
No, to oryginał.
Oryginał, podróba.
Podróbka. Nie jem tego nawet. Nie ma sensu.
No.
Czemu to jest takie łatwe dla was?
No, jest banalne, stary. No, spróbuj tego wafla, stary.
Czyli...
Dotknij to tylko. Nie, musisz spróbować.
No.
Dotknij to i dotknij drugiego.
No ten jest gładziutki, taki fajny.
Dotknij środka.
Co? Środek, że co?
Styropian. Nie czujesz różnicy w fakturze? To jest styropianowe, takie kartonowe, a to jest takie gładziutkie, leciutkie, mięciutkie.
A w smaku już w ogóle, w ogóle nie ma podjazdu jeden do drugiego.
No tak to nie... nie...
No.
Mmm, pyszne obydwa! <laughs> Dobra, faktycznie to było zbyt proste. Może następny odcinek będzie trochę trudniejszy. Maybe. A wy zostawcie łapkę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.
Tak, na pewno? To już koniec?
Nie wiem. O nie! <laughs> Dobra, kasa!
Aaaa!
Dobra, chciałem przy...
Nie, żeby, nie żeby był chytry, nie? Ale...
Chciałem przyoszczędzić, nie wyszło, no niestety.
Ale siana.